Ho, ho, ho! Siema, witam wszystkich, tutaj Leito kropka p l. Dzisiaj mamy specjalny odcinek, ponieważ za dwa dni są święta, dzisiaj jest czwartek i chciałem nagrać taki świąteczny gameplay Modern Warfare trzy dla was specjalnie, a co za tym idzie, nie będzie to zwykły komentarz, tylko tak jak widzicie jest to live. Tak, dokładnie. Tak jak zapowiadałem, w końcu zrobiłem. Będzie live, nie wiem ile to potrwa. Może trzy cztery meczyki, mam nadzieję, że około pół godziny albo nawet dłużej, jak się uda. Najpierw może pokażę wam, jakie mam klasy. Może kogoś to interesuje. Tutaj standardowo M cztery z dwoma dodatkami, Red Dot i Extended Max. Tutaj jedna z moich ulubionych broni A K czterdzieści siedem. A S pięćdziesiąt, za dużo nieużywane, ale jest. Modele, którymi ostatnio próbuję coś ugrać, ale ciężko. No i Strikers, dzięki któremu wbiłem jakieś ostatnie trzy levele. Bardzo dobrze mi się nim gra. Tylko jednak to shotgun i blisko odległość to jedyne, co nim można zrobić. No i M P pięć. Nie wiem, czy zmienili ją po jakimś patchu, ale wydaje mi się, że ma mniejszy damage niż jak grałem bez prestiżu jakieś trzy tygodnie temu. Dobra, na, na rozgrzewkę zagrajmy sobie dominację. Tutaj macie moje statystyki, jeżeli ktoś by chciał zobaczyć.
Her und versucht zu klettern, selbst wenn er an meinem Team.
O jest, trzeba wyciszyć wszystkich. No, lockdown może być. Piszcie też w komentarzach, jak wam się podoba seria Borderlands, bo nie wiem, czy ją kontynuować, ponieważ jak na razie mało osób ją ogląda. I no i nie wiem, czy to będę, będziemy kontynuować z Jakuzim, bo dużo zajmuje renderowanie i wrzucanie tych filmów, bo naprawdę Fraps to jest dziwny program. Wczoraj pograliśmy półtorej godzinki i materiały prawie sto gigabajtów zajmowały, więc dziwne to trochę, no ale dobra. Zaczynamy dominację. Nieważne jaki będzie wynik, może być zero do stu i tak to wrzucę. Najwyżej będzie to słabo wyglądać, trudno się mówi. Ale live będzie. O, ktoś tu był.
No niestety nie udało się przejąć C. Może za drugim podejściem. Jest to mój pierwszy meczyk od jakichś trzech czterech dni, więc też się nie, nie dziwcie, że może na początku słabo iść. Naprawdę słabo. Headshot, proszę bardzo. Strasznie denerwują mnie statystyki broni w Modern Warfare trzy, bo nie odwzorowują tego, jak się gra bronią. Bo tutaj napisane było, że e, bardzo duży ma odrzut M P siedem, a jest on prawie praktycznie zerowy. No teraz oczywiście przybliżyłem, ale no co tam. Nie zginie, nie? Bo po co? Gdzie jest moja paczuszka? To jest to? Tak. Tu będę bronić sobie, a. No, świetnie. Jeszcze nawet nie wie, że tam będę, a już mnie zabija. No świetne to jest po prostu. Już payload to to praktycznie po meczu. Świetnie. Isu też rozwalone, nikogo nie zabiło. Przekręt jakiś.
Uda się? Dobra, udało się, jest predzia. Trzeba się gdzieś schować i użyć predka. Nie wierzę w to. No po prostu cudnie. Mam nadzieję, że go nie straciłem. Hmm, koleś go nie w ogóle nie zauważył, dobry. Mamy helikopter, to. O, już nie ma naboi. Plecy, świetnie. Ale są wszystkie killstreaki, paczuszka, predek i helikopter, więc nie ma problemu. No oczywiście, nie wiadomo jak zginąłem. A, świetnie, straciłem tego predatora, no świetnie. Po prostu, nabój nie poleciał, ale go straciłem. Boska ta gra jest po prostu. W sumie trudno, najwyżej stracę. No, a A H sześć w paczuszce, no, takie coś to mi się podoba. Znając życie i tak nikogo nie zabije. O, jest kill, shock. No co za ciota, no.
Ta mapa jest dosyć dobra też na shotguna, właśnie po tych budyneczkach sobie biegać. No byłem za ścianą, a i tak mnie zdjął, no ja nie rozumiem po prostu tej gry. I to praktycznie zawsze tak jest. Może jakiś riperek? <laughs> Działko strażnicze. Po co mi to, to nie wiem. Ale dobra, niech będzie. Mój kill. O, ale się przykampił. Trzecia paczka w tym samym miejscu. Mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. Jakiś helikopter czy Reaper A C sto trzydzieści może. Żniwiarz, no proszę bardzo. Niebiosa mnie wysłuchały. Mamy Reapera. Budynek, no tak. Ale dużo killi, no szok po prostu. Syfiasty ten Reaper jest, że nie wiem. Szczególnie na tą mapę. Nie wiem, jak oni to robią, no ale nie. Tak.
Oczywiście, cała drużyna do zabicia, ale co tam. Najlepiej we mnie trafić, nie? Zawsze tak jest. Leci Predator to tylko w jedną osobę zawsze. Dobra, są cztery tysiące. Mecz wygrany. Więc nie ma tragedii. Jest jeszcze kilka ostatni. Ale staty na minusie, jak widzicie, cztery. Ale bez obaw, tak jak mówiłem. zero do stu może być i tak wrzucę. Jest to świąteczny live specjalnie dla was. Więc nie ma co się obawiać. No jeszcze level przy okazji wskoczył. Zupgrade'ujmy sobie tutaj M P siedem. Okej, co my tu mamy? A K. Hmm. Tak sobie myślę, czy może nie zagrać tego nowego trybu, ponieważ grałem go raz. Tylko. I nawet fajny się wydawał. Paczuszki co chwilę. Więc można zagrać. Możecie oczywiście pisać też w komentarzach, jak tam u was przebiegają święta, wszystkie przygotowania, co i jak, gdzie, kiedy. Będzie o czym dyskutować. Nawet do meczu nie dołączyło się. Super. No i trzeba czekać.
Jak widzicie, punktów już nie mam do rozdania. Wszystko co miałem to dałem w podwójny exp i jedną wykupiłem sobie dodatkową klasę, miejsce na klasę. Miałem chyba cztery punkty, tak, bo trzy za różne Call of Duty i jeden za Prestige. Miałem zamiar nagrać też osobny filmik do M cztery złotej, ale to go tutaj pokażę wtedy. Co tam? Już widzę, szesnaście minut stykło nam. Podzielę to najwyżej na dwa party, jeżeli będzie za długo. Ale mam nadzieję, że uda się wrzucić w jednym bez żadnych problemów. Teraz oczywiście gram z, na głosie z telewizora, ponieważ nie mogę grać na słuchawkach i komentować, bo wtedy nie będzie głosu z gry. I to dlatego. Teraz zagram sobie meczek z A K. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. First Blood. O Boże, co tu się dzieje? Ten tryb naprawdę jest hardkorowy. Anty-B S P, nie no, szok. Uda się? Jest. No i gleba z granata. Wydaje mi się, że ten tryb będzie bardzo dobry na jakiegoś shotguna właśnie, na granaty, bo wszystko w sumie rozgrywa się w jednym miejscu. Nie wiem, jak on mnie zabił. Leżałem na ziemi, no ale mniejsza w to. Nawet jak się dostaje tęgielanie, to tryb jest bardzo przyjemny, podoba mi się. No już zmiana była punktu, to dlatego tu nikogo nie ma. Znowu dwóch. Podchodzą pod celownik po prostu.
No, sniper, wiedziałem, że tak się skończy. No nie wiem, jak on to zrobił. Dostał pół magazynka i nawet nie, nie było pokazane, że dostaje. I co za syf. Pewnie jakiś internet z Biedronki. Kurde, strzały go nie dotykają w ogóle. osiem na pięć. Mogło być lepiej, jak zawsze. Uuu, headshot przez bud- przez dach. Ładnie, ładnie. Tam jest, ktoś jest. No i migracja hosta, no nie wierzę.